Cześć, witam Was, kochani. Na początku chciałbym zaznaczyć, że to będzie krótkie nagranie, ale zarazem dla mnie osobiście najważniejsze. Nie będzie żadnych wstawek, przejść, reklam, promocji, bo chyba nie ten czas, a czas zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Z tej okazji ośrodek szkolenia kierowców Auto Turbo w postaci pani Ani, Damiana, Mieczysława Bogdana, Pawła, Rafała, Janusza, naszego ratownika Jacka i oczywiście i ja się dołączam. Pragniemy z okazy zbliżających się świąt życzyć wszystkim instruktorom, bo to oni tworzą ośrodki oraz kursantom, bez których nie byłoby nas, zdrowych, spokojnych świąt w tych obecnych trudnych czasach, ale zarazem radosnych momentów w gronie najbliższych, jak również pełnego zadowolenia i sukcesów podjętych przez Was wyzwań. Życzymy również szampańskiej zabawy sylwestrowej. A nowy rok 2022 niech będzie dla Was pełen nadziei, by spełniło się choć jedno z Waszych marzeń. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!